Witajcie w krainie, gdzie czas płynie inaczej, a cierpliwość jest walutą lepszą niż złoto. To nie Disneyland. To Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli miejsce, gdzie twoje zdrowie zostaje odłożone na później, a potem znowu na jeszcze później, aż w końcu na zawsze. N F Z. Skrót tak prosty jak biurokracja, którą trzeba przejść, żeby się leczyć. Tutaj wszystko działa według prostej zasady. Więcej pieczątek, mniej skutków. Bo kto potrzebuje lekarza, skoro można mieć kilogram formularzy i godzinę stania w kolejce? Ach, marzenia. Jeśli myślisz, że twoje dolegliwości są pilne, N F Z ma dla ciebie specjalną odpowiedź. Proszę usiąść, poczekać i nie przeszkadzać. Słowo pilne to tu magiczne hasło, które zadziała tylko w bajkach, a nie w realu. Tutaj lekarz to rzadki gatunek, który pojawia się w szpitalu rzadziej niż jednorożec w Polsce. A pamiętasz te filmy, gdzie lekarz ratuje życie w dramatycznym finale? Zapomnij. U nas heroizm polega na przeżyciu półrocznego czekania na rezonans i wyjściu z gabinetu bez nerwicy. I te kolejki. Kto nie kocha poczuć się jak na lotnisku podczas odprawy, tylko zamiast wakacji czekasz na badania, które ci albo postawią diagnozę, albo i nie. N F Z to taka gra w ruletkę. Raz trafisz, raz nie, a najczęściej dostajesz bilet do następnej kolejki. A jak już dostaniesz skierowanie, to pamiętaj, to twoja przepustka do labiryntu absurdu, gdzie zamiast pomocy medycznej spotkasz tony papieru, systemów do wypisywania i rozliczania, które działają tak sprawnie, że zastanawiasz się, czy przypadkiem nie zaprojektował ich jakiś geniusz chaosu. No i najważniejsze, N F Z to także mistrz obietnic bez pokrycia. Poprawimy system, mówią. Będziemy szybsi i lepsi, obiecują. A ty? Ty czekaj dalej, bo co innego możesz zrobić? Więc jeśli kochasz cierpliwość, absurd i odrobinę masochizmu, N F Z jest dla ciebie. Bo kto nie marzy o systemie zdrowia, który działa jak zegar? Mm, z gumy? Na zdrowie. A raczej na cierpliwość, bo zdrowie, cóż, musi poczekać. No dobrze, rozgrzaliśmy się, więc teraz czas przejść do mięska, czyli co tak naprawdę robi ten cały N F Z poza wyciskaniem twojej cierpliwości jak cytryny. Po pierwsze, kasa, kasa i jeszcze raz kasa. Bo N F Z to nie fundusz zdrowia, tylko fundusz biurokracji, przepychanek budżetowych. W teorii ma za zadanie leczyć, w praktyce dzieli i rządzi, ale portfelem, nie twoim zdrowiem. Wpłacasz składki, a w zamian dostajesz, no, przynajmniej bilet wstępu do kolejnej absurdalnej kolejki.
Chcesz zrobić podstawowe badania? Proszę bardzo, ale najpierw poczekaj trzy miesiące, bo w N F Z pilne to hasło z bajki, a niezbędne rzeczy poczekaj, aż się uzbiera odpowiednia pula cierpiących. Priorytety? Zapomnij. Tu najważniejsze jest, żeby system działał tak wolno, że już zdążysz zapomnieć, co ci właściwie dolegało. A to dopiero początek. Nie daj się zwieść obietnicom o lekarzach rodzinnych i specjalistach na wyciągnięcie ręki, bo w praktyce twój lekarz rodzinny to bardziej recepcjonista, który przekierowuje cię dalej i dalej, i dalej, i dalej. Na końcu tej ścieżki często czeka pusta sala albo terminy za pół roku. Wizyta u specjalisty? To jak loteria. Tyle, że zamiast nagród dostajesz stres, nerwy i dodatkowe dolegliwości od ciągłego siedzenia w poczekalni. Nawet jeśli przyjdziesz z wyrostkiem, licz się z tym, że N F Z ma inne priorytety. Może akurat system informatyczny padnie albo zabraknie formularzy. Co z refundacją leków? Ha! To jest dopiero teatr absurdu. Jeden lek refundują, drugi nie, a decyduje o tym tajemnicza komisja, która najwyraźniej nie spotkała się nigdy z chorobą pacjenta. Chcesz przeżyć? Kup droższy, to może się załapiesz na refundację. Logiczne? Logiczne, prawda? Ale spoko, N F Z ma też swoje perły, jak na przykład limity na zabiegi czy operacje. System kalkuluje, ilu z was może obsłużyć i przelicza na tony papieru, a nie na ludzkie życie. Gdy zabraknie limitów, twoja operacja idzie w odstawkę. Tylko czekaj, może się okazać, że umrzesz, ale przynajmniej system zostanie w budżetowej czystości. Najlepsze jest to, że to wszystko działa w imię dobra pacjenta i racjonalizacji wydatków. Tylko że racjonalizacja w tym przypadku oznacza cięcie tu, oszczędzanie tam i podawanie ci obietnic, które są tak puste jak słowa polityków przed wyborami. Aha, i nie zapomnijmy o cudzie cyfryzacji. Systemy informatyczne N F Z mają tyle błędów, że śmiało mogłyby startować w konkursie na najbardziej nieprzyjazną platformę internetową. Rejestrujesz się online? Super, pod warunkiem, że trafisz w godziny, kiedy serwery jeszcze nie padły. A potem przyjdź do placówki i powiedz, że chcesz potwierdzić rejestrację. Najlepiej osobiście i z toną papierów. N F Z to organizm, który żyje z twoich składek, by... no właśnie, co? Żeby spowolnić leczenie, utrudnić dostęp i zabić nadzieję na sprawną opiekę? Możliwe, ale przynajmniej masz pewność, że jeśli przeżyjesz to papierkową dżunglę, to znaczy, że jesteś naprawdę silny. Więc jeśli chcesz się zdrowo pośmiać z absurdu polskiej służby zdrowia, witaj w klubie. Ale jeśli liczyłeś na opiekę, to cóż, może lepiej kup sobie kota. On przynajmniej nie zapisze cię do następnej kolejki. Dobra, a teraz rozbijamy bank. Temat, którego oficjalnie nie ma, ale wszyscy o nim mówią, tylko że cicho, w kuluarach. Korupcja w N F Z. Nie ta malutka, co niby dotyczy pacjenta, że gdzieś coś pod stołem, kilka złotych na łapówkę albo kolejka zbyt długa.
Nie, to pryszcz w porównaniu do prawdziwego spektaklu. Mówimy o korupcji wyższych lotów. Tych, co kręcą prawdziwe lody, podpisują współpracę, dzielą kontrakty i robią biznes na zdrowiu milionów. To nie pacjent płaci za szybkie badanie. Tu pieniądze płyną tysiącami, milionami i przepływają przez znajomości, układy i tajne spotkania przy kawie, które zawsze smakuje jak zwycięstwo. W N F Z działa system idealny, niby publiczny, niby dla ludzi, ale zgrabnie kontrolowany przez układy, gdzie decyzje zapadają nie na podstawie potrzeb zdrowotnych, a na podstawie kto z kim gadał ostatnio. Potrzebujesz kontraktu na nowe oddziały? Masz firmę, która znajduje się na orbicie wpływowych. Gratulacje, już masz pierwszeństwo. Przetarg? Śmieszne słowo. To raczej przedstawienie teatralne, gdzie role są podzielone, a zwycięzca i tak jest znany przed pierwszym aktem. Ktoś gdzieś podpisuje papiery, ktoś inny grzeje stołek, a ty, biedny pacjencie, możesz sobie czekać, aż ktoś pomyśli, że może jednak trzeba ci pomóc. I te wszystkie programy poprawy, modernizacje, innowacje, często to tylko zasłona dymna dla prawdziwego cyrku, gdzie kasa ląduje tam, gdzie powinna, czyli w kieszeniach tych, którzy pilnują, by system nie ruszył się z miejsca. Władza w N F Z to feudalizm dwudziestego pierwszego wieku. Rządzą kliki, które pilnują swoich interesów jak smoki skarbów, a ty, ty masz się modlić, żeby nie złamać nogi i nie wylądować na liście oczekujących dożywotnich pacjentów. I oczywiście wszystko odbywa się pod przykrywką transparentności i jawności. Transparentność jak szklany sufit. Widzisz, ale nigdy nie przejdziesz. Jawność? O tak. Tyle, że tylko dla tych, którzy mają specjalne zaproszenie i dostęp do sekretów. Więc kiedy usłyszysz kolejny raz, że N F Z to twoje dobro, przypomnij sobie, że w tej grze to dobro leży na końcu listy, a na pierwszym miejscu są układy znajomości i kasa, a ty, ty jesteś tylko pionkiem na szachownicy, która ma się ładnie ułożyć i czekać, aż ktoś inny zagra za ciebie. Jesteś częścią wielkiego spektaklu, gdzie zdrowie jest tylko rekwizytem, a korupcja to właściwy reżyser. Kurtyna opada, a ty zastanawiasz się, czy to był kabaret, czy koszmar na jawie. Kilka lat temu, chyba w dwa tysiące siedemnastym roku, media obiegła afera, gdzie szefowie niektórych ośrodków dializacyjnych byli oskarżeni o ustawianie przetargów i dzielenie się łapówkami z urzędnikami N F Z. Szpitale, które miały lepsze układy, dostawały kontrakty na opłacenie usługi, a inne ośrodki, no cóż, czekały, aż umrze któryś z pacjentów, a wszystko pod parasolem wspomnianej wcześniej jawności i transparentności. A pamiętacie, jak w wielu miastach pojawiały się historie, że sprzęt medyczny od rezonansów po aparaty R T G trafiał tylko do tych placówek, które miały właściwe koneksje polityczne, rodzinne czy z N F Z? Firmy bez układów były z góry skazane na porażkę w przetargach. Przypadek? No nie wydaje mi się.
Ważne stanowiska w placówkach medycznych często obsadzane są osobami powiązanymi partyjnie lub rodzinnie z decydentami N F Z. Nie zawsze chodzi o kompetencje, a raczej o lojalność i zdolność do pilnowania interesów. Efekt? Skandaliczne zarządzanie i kolejne miliony wywalone w błoto na inwestycje, które nigdy nie ruszyły. Nieoficjalnie wiadomo, że pewne koncerny farmaceutyczne mają układy z decydentami N F Z i Ministerstwem Zdrowia, dzięki czemu ich leki pojawiają się na listach refundowanych, a konkurencja jest skutecznie blokowana. Pacjenci mogą kupować droższe zamienniki albo płacić z własnej kieszeni. System działa. Tylko nie dla zdrowia, ale dla biznesu. Afera w Mazowieckim, pamiętacie? dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tamtejszy dyrektor został zatrzymany pod zarzutem korupcji. Miał brać łapówki za faworyzowanie firm medycznych przy oddziale funduszy. Sprawa skończyła się medialnym skandalem, ale co z tego? Zmienił się dyrektor, a schematy zostały te same, bo system broni swoich. Więc mamy korupcję, układy, cyrk na kółkach i system, który zamiast leczyć, coraz skuteczniej odcina tlen. Ale co dalej? Dokąd zmierza ten nasz narodowy hit, czyli N F Z? Fundusz, który jak czarna dziura pożera składki, a efekty zdrowotne, no cóż, pozostają wiele do życzenia. Patrzcie uważnie, bo przyszłość rysuje się w odcieniach szarości i absurdów. Pacjenci znowu będą czekać, tyle że nie miesiące, a lata. Choroby, które można leczyć, będą ignorowane, bo N F Z stawia na racjonalizację kosztów. Innymi słowy, oszczędzanie na twoim zdrowiu, żeby kasa się zgadzała. W końcu ludzie zaczną traktować lekarzy jak dobrych wróżbitów, bo jedyna diagnoza, jaką dostaną, to termin wizyty za pół roku albo propozycję. Spróbuj żyć dalej z tym bólem. Coraz więcej szpitali i przychodni będzie się zmagać z brakiem personelu, bo lekarze i pielęgniarki, zmęczeni bieganiem po absurdach systemu, będą masowo wyjeżdżać za granicę, gdzie przynajmniej płacą, a nie każą czekać na rezonans rok. Technologia? Na papierze będzie wyglądać, że wprowadzamy cyfryzację, ale w praktyce systemy będą dalej padać jak domino, bo ktoś gdzieś ciągle kradnie albo oszczędza na serwerach i wsparciu. Korupcja? Będzie się rozwijać jak chwast, bo skoro raz system to zaakceptował i umocnił, to dlaczego miałby się zatrzymać? Znajomości i układy będą decydować o tym, kto przeżyje, a kto wyleci na margines, nawet jeśli chodzi o życie czy zdrowie. A na końcu tej drogi czeka nas wielki finał. System, który jest bardziej teatrzykiem iluzji niż miejscem leczenia. Miejsce, gdzie twoje zdrowie to pozycja w tabelce, a ty kolejną statystyką. I wtedy pytasz siebie, czy naprawdę było warto płacić składki, czekać, modlić się i ufać? Odpowiedź jest jasna. Warto? Warto było tylko dla tych, którzy ten system stworzyli i robią na nim interes życia. Więc jeśli myślisz, że to się zmieni, pamiętaj. Ten system ma inercję gorszą niż czołg na lodzie, a my? My tylko możemy się śmiać z absurdu, bo płakać to już za późno.
A teraz spójrz mi w oczy. Tak, ty tam, co właśnie kliknąłeś play i myślisz, że to przecież nie dotyczy ciebie. Dotyczy, a nawet bardzo dotyczy. Bo to, co widzisz, to nie jest tylko jakaś odległa biurokratyczna katastrofa. To jest twój najbliższy koszmar w realu. Kiedy następnym razem zachorujesz, nie myśl, że w N F Z ktoś ci pomoże. Myśl, że czeka cię papierkowa wojna, półroczne czekanie na wizytę, a może nawet więcej, jeśli nie masz znajomości albo nie dasz łapówki, bo tak działa ten system. Tu nikt nie zadziała dla ciebie z dobroci serca, tylko dlatego, że płacisz składki. I wiedz jedno, ten system nie jest twoim sprzymierzeńcem. To złośliwy mechanizm, który pożera czas, zdrowie i godność. Ty jesteś tylko pionkiem w grze, której reguły ustalili ci, co mają z tego kasę i władzę. Więc zacznij się bać, bo kiedy przyjdzie twój czas, nie będzie kogo prosić o pomoc. Będzie tylko cierpliwość, kolejka i absurd. Jeśli myślisz, że to jakoś to będzie, to znaczy, że już przegrałeś. N F Z to nie instytucja. To twój największy wróg w białym fartuchu. Zapamiętaj.